Siemano, siemano, witajcie z tej strony, ja Tomcio Cox. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Euro Truck Simulator tu na kanale. Widzowie, jak widzicie, pierwsze co możecie poznać to, że nie mamy niestety Manika. Manik wylądował u jednego chyba z kierowców, raczej tak, chyba, albo nie, sprzedałem go, no tak. Widzowie, zapomniałem, że ja go sprzedałem sobie. Wolałem Scania niż Mana, szczerze powiedziawszy, tak jakoś lepiej mi siedzi. I widzowie, jak na ostatnim live'ie popadłem w długi. Niesamowite długi, jak widzicie, to są moje tabeleryczne długi. I musimy je, widzowie, troszeczkę spłacić, bo naprawdę nie jest to za dobra opcja, jaką niestety widzimy w naszym pięknym, można by rzec, <coughs> przepraszam, no, w banku. I widzowie, jeśli wam się takie filmy podobają, zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, bo naprawdę nie brakuje nam dużo do 550, do 650 subskrypcji na kanale.
W drogę.
Dziękuję wam, że jesteście ze mną i że mnie wspieracie. 650 subskrypcji, mam nadzieję, widzowie, będzie tuż, tuż i że będziemy miło wspominać ten mój kanał.
Obliczenie nowej trasy.
I widzowie, pamiętajcie, że też są live'y codziennie o godzinie, codziennie, boże, live'y, że są odcinki codziennie o 17, a live'y w piątki o godzinie 18 lub 20.
Zawróć, kiedy będzie to możliwe.
Ja w tym momencie będę podjeżdżał pod ładunek z deszczem, taki jak jest w tym momencie u mnie.
Skręć w prawo.
Leje jak skurczebek, ale trzeba niestety jechać.
Skręć w lewo.
Więc lecimy z koksem. O, to na tłoki. Wszystko się ślizga.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Może i Scania nie była dobrym wyborem, ale widzowie, pamiętajcie. Wszystko co dobre.
Skręć w lewo.
Może na następnym lewie, jak będą pieniądze, to i będzie wszystko.
Koniec trasy.
Podpinamy ładunek, który mamy odzież 23 tony.
Do roboty.
Nieźle. Koła się blokują aż ze wstydu, ale <coughs> musimy widzowie wytrzymać. Pamiętajmy też o ciśnieniu w oponach. No i miejmy nadzieję, że kierowcy też coś zarobią. Wyszedłem na prostą. To na live'ie oczywiście.
Do dzieła.
To na live'ie oczywiście. Poszło wszystko. W długi popadłem, no. Ale co zrobić? To jest, widzowie, Scania 730 ma silniczek. Nawet nie obita ani nic.
Skręć w prawo.
Wyjechałem policji. Tak troszeczkę. Troszeczkę wyjechałem policją, ale trudno. Nikt nie musiał widzieć.
Tu, tu, tu. No dawać to zielone. Musimy stać. Jak już powiedziałem, no troszeczkę wyjechałem. Ale postoimy. Żeby nie przekraczać, widzowie, przepisów. Na spokojnie. Tylko w prędkości będziemy. Żeby jak najszybciej ładunek dowieść do celu. Jedziemy.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Tu, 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 tu. Jak ja nie lubię deszczu w Eurotrucku.
Skręć w lewo.
To jest jedna z moich najgorszych wad. Ten jeszcze chce prosto jechać, a ja muszę. Drifty ciężarówką, ała, jeszcze zaryłem. No genialnie. Skania, ten, to jest, nie wiem, z czego to jest, naczepa. Ale tak nie powinna na pewno jeździć. Szczególnie, że moja Scania bierze, zżera troszeczkę dużo paliwa, bo 62 to i tak jest sporo. Ale ma też przynajmniej spory bak. Dobra, jedziemy. Te będę się zatrzymywał. Dobrą prędkość trzeba, widzowie, mieć. Już połowa baku zeszła, to jest też troszeczkę lipny problem. Ale co zrobić, co zrobić? Scania ma 575 km przejechane, więc też źle nie jest. A jak wy, widzowie, jadę, to wy zostawiacie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale, bo jutro też planuję nagrać coś dobrego, jakiś dobry odcineczek.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Taki może nie jak dzisiaj, bo wszystkie są moje odcinki słabe, ale może ktoś ogląda je.
Zjedź w prawo.
Drifty ciężarówką w ETS-ie. Nie zdarza się to zbyt często. Lecimy. Lecimy zawsze tam. Lecimy, widzowie, lecimy. Zaraz brameczki będą, więc trzeba będzie przebadać się. Czy nie wieziemy dokumenty, nie dokumenty. Jak to po Polsce normalnie, widzowie, jak to po Polsce. Masakra. Z tymi ludźmi masakra.
Żeby po prostu już bezpłatnie. Zaraz przyjdę! Czekajcie, widzowie. Bezpłatnej drogi, tak jest. Turu, tu, turu, tu, turu, turu, tu. Widzowie, jedziemy dalej. Turu, tu, turu, tu, turu, turu, tu. Jedziemy, jedziemy jak dalej. <coughs> Kaszel mnie dopadł. 235 kilometrów do... Pamiętaj, wieziemy odzież. Bo naprawdę odzież 23 tony, czyli troszeczkę waży. Gdzie ja co tak skanie obiłem? To jest trochę niemożliwe, ale dobra. To jest niemożliwe, że ja sobie tak skanie dałem obić, ale trudno. Ale trudno. A ja, widzowie, dalej pędzę przez świat. Stówą przez świat. Nie, retarder to jest zły pomysł. Czekajcie, widzowie. Już! Dobra, widzowie, trzeba kończyć, parkować, bo tachograf się, widzowie, kończy. Driftem driftuję, żeby nie było. I widzowie, ja się w tym odcinku z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!